Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie odwiedzimy stoisko Ducati, gdzie spotkamy króla. Będzie także kilka słów o realiach sportu motocyklowego w Polsce, które przedstawią mistrzowie z Daszkopek Team. W poprzednim odcinku zamordowana dywersja Sylwii została zdradziecko porwana z mojego garażu. Bez wiedzy właścicielki trafił w ręce specjalistów z United Customs. Poznajcie ciekawą kurtkę z oferty Intermotors. Poznacie odpowiedź na pytanie, czy można spotkać na zlocie lub drodze dwa identyczne Harley'e. Jak już mowa o Harley'ach, to czy chcielibyście dostać dwa Harley'e na 2 tygodnie i 20 tysięcy złotych na drobne wydatki? Jeśli tak, to musicie obejrzeć ten program. Tak czasami mi się wydaje, że niektórzy ludzie związani z branżą motocyklową powinni w pewnym momencie łapać akcent. Tak Krzysztof włoski trochę się pojawia w twoim akcencie?
No nie pojawia się, staram się utrzymywać czystość języka polskiego, aczkolwiek kiedyś obiecałem sobie, jak zdobędziemy importerstwo Ducati, że się tego włoskiego nauczę, więc wszystko jeszcze przede mną.
Wiesz to, Ducati dla mnie zawsze przez lata było czymś na kształt Ferrari. One są czasami chimeryczne, na wolnych obrotach niektóre modele nie chcą kręcić, ale jak już pójdą do przodu, to jest szaleństwo. I to jest właśnie taka prawdziwa dusza Ducati.
I wiesz, trochę się z tobą zgodzę, a trochę się nie zgodzę. Zgodzę się co do Ferrari na pewno, bo to marka bardzo, bardzo premium i chcemy, żeby taka była również i w Polsce. I mam nadzieję, że jest. Zgodzę się Ferrari, bo przede wszystkim czerwony kolor piękny panuje w tej marce. Nie zgodzę się z tym, że szarpią i prychają i nie chcą jechać, bo te czasy mamy, myślę, już dawno za sobą. I technologia...
Znaczy ja odnoszę się na przykład do 1098, które na wolnych obrotach barabaniło, brzęczało, ale jak poszło w górę, to...
No tak. Teraz nowe Panigale, które jest następcą 10998, też idzie, że tak, chociaż też nie idzie w górę, bo mamy anti-wheelie control, więc też nie idzie w górę. Natomiast idzie do przodu. Nie barabani, dlatego że zapomnieliśmy o sprzęgłach suchych, które tak właśnie sprytnie nam barabaniły, aczkolwiek do niektórych modeli jako akcesorium takie suche sprzęgło można sobie kupić i zrobić na dzielnicy niezłą zabawę, że tak powiem, razem z kotami w marcu.
Ale wiesz co, Ducat jak stoi pod światłami, zawsze musi barabanić. Czy ci taki najbardziej zagorzali fani marki Ducati nie byli trochę załamani, jak w Panigale już nie ma tego łoskotu?
No, zrobili sobie barabanie z czegoś innego, czyli na przykład z tłumika Termignoni, tudzież ostatnio z Akrapowicza, które albo są w serii, albo można sobie dołożyć i też mamy niezłą zabawę, że tak powiem, audialną.
Wiesz co, ja doceniam Ducati po pierwsze za ten styl, o którym mówiłem, i za odwagę, bo jak się na rynku pojawił Diavel, to wszyscy, którzy go oglądali, mówili o rany, co to jest? Diavel naprawdę jest ponadczasowy.
Tak, z Diavelem mam osobiste doświadczenia, bo gdy się pojawił, powiedziałem, no nie, no to jest coś niesamowitego. Wulkan energii, niesamowite morze designu, plus technologia, no to wszystko stworzyło motocykl no, niepowtarzalny. I pomyślałem sobie, że może nabędę dla siebie takiego, co też zrobiłem. Pomyślałem, no dobrze, zainwestuję, no niemałe pieniądze, ale warto. I nie będę musiał go jakby wymieniać, bo jakby nic nowego przez długi czas się nie wydarzy. No i niestety pokazał się X-Diavel, który jest no kolejnym jakimś designerskim przełomem, technologicznym również. Także X-Diavel nowy w tym roku no, wszystkich powalił na kolana jakby swoją koncepcją motocykla po raz kolejny. No uważam, że jest no niesamowity. Polecam wszystkim zobaczenie, przejechanie się, do czego zapraszamy już niedługo, jak tylko śniegi zejdą. Chyba na Grenlandii, no ale...
Gdzie ty widziałeś na śnieg?
<laughs> No właśnie, zrobi się trochę cieplej i bardziej sucho, więc zapraszamy wszystkich do naszych salonów do testowania między innymi X-Diavela.
Jesteśmy w salonie Liberty Motors, w stoisku Intermotors, fabryka adrenaliny i powiem tak, kiedyś kurtka, drogi Krzysztofie, wyglądała tak, że zakładało się, ktoś tam wsuwał sobie jakieś gazety, żeby było dobrze. W tej chwili na kurtce wisi tyle przywieszek. Nie chce mi się czytać, najlepiej powiesz, co tam z tej kurtki można zrobić, czym ona jest lepsza od innych.
Dokładnie tak. Teraz te wszystkie przywieszki mówią nam o tym, jakie technologie są zastosowane w tej kurtce, jakie ona ma właściwości, na przykład wodoodporne czy wiatroszczelne. Tutaj akurat w tej kurtce mamy membranę wodoodporną, wiatroszczelną i oddychającą. To wszystko tam jest opisane na tej sprytnej karteczce. Dodatkowo też ta kurtka może służyć nam jako kurtka letnia, bo po wypięciu tych wszystkich warstw jest mega przewiewna i naprawdę w lato czuć ten przewiew.
Ale zabezpieczenia są, czuję tutaj na ramionach, wszędzie są odpowiednie zabezpieczenia.
Dokładnie tak, kurtka jest dobrze zabezpieczona, ma certyfikowane protektory, także nie powinniśmy się niczego obawiać podczas letnich przejażdżek.
Zauważyłem tam jeszcze na wieszaku obok niej inny kolor, czyli to nie musi być tak, że wszystkie czarne jak w Fordzie T, ale jakieś inne znajdziemy też kolory.
Dokładnie, jest kilka wersji kolorystycznych, każdy znajdzie coś dla siebie, czy z czerwonym, czy z fluorystycznym, jest w czym wybierać.
Te paski, które na niej są, podejrzewam, są odblaskowe.
Nie wszystkie. Część z tych pasków jest właśnie odblaskowa po to, żeby zapewnić bezpieczeństwo, natomiast reszta jest po prostu biała.
Zatem zanim założycie taką bardzo techno kurtkę, przeczytajcie wszystkie informacje, które tam są zawarte na tych dziwnych karteczkach i więcej dowiecie się na temat kurtki, którą zakładacie, bo kurtki obecnie to już nie tylko design, obecnie to jest naprawdę bardzo duża ilość znakomitej technologii, która jest wprzęgnięta po to, żebyście byli bezpieczni i żebyście dojechali do domu suchą nogą.
Tak to już w tym świecie jest, że wiele firm próbuje doścignąć króla. Wiele firm próbuje tworzyć jakieś mityczne motocykle. Kilku firmom się to udało, choć nie do końca, ponieważ tylko Harley Davidson tak naprawdę zapewnia ten mit o tym, że motocykl jest nieprawdopodobny, zapewnia też mnóstwo części, dzięki którym możecie swoje motocykle tak stuningować, że właściwie w ogóle nie przypominają tego wyjściowego modelu. Ale o tym najlepiej opowie Janek Filman, dla mnie guru.
No cóż, Harley to jest taka firma, to jest taki motocykl, z którego można zrobić wszystko. Przede wszystkim,
Ale wiesz, powiem ci, że kiedyś po wojnie podobno robiono nawet ciągniki do pługów.
no słuchaj, jeżeli z modelu wojskowego WLA robiliśmy kiedyś elektry, no to znaczy, że wszystko można. Ale na dzień dzisiejszy Harley ma w ofercie tak ogromną ilość części, akcesoriów tuningowych, jakichś akcesoriów, które, czy części zamiennych, które podnoszą moc, zwiększają pojemność silnika. Naprawdę z tego można zrobić wszystko. Można zrobić motocykl, który pałuje tak, że jest to niewiarygodne, dyma wszystkie Japończyki na światłach. No i o to chodzi, bo Harley best fuck the rest.
Aha. Ale kiedyś była taka historia, podobno na jakimś zlocie powiedziano, że do wygrania będzie Harley Davidson za to, że ktoś pokaże dwa identyczne Harley'e na tej imprezie. Nikt tego nie zrobił.
Nie udało się.
Nie udało się, bo każdy coś dokłada, każdy ma jakiś szczegół.
Nie ma takiej opcji.
Ja przeglądałem książki, zresztą mam kilka takich katalogów Harley'a w domu z dodatkami. To jest po prostu kopalnia, to jest morze.
Nie, to jest po prostu sytuacja taka, która umożliwia temu człowiekowi, klientowi popłynięcie. Czyli zaczyna się od akcesoriów oryginalnych, potem może się dokłada odrobinkę aftermarketu, potem się coś samemu struga, rzeźbi, piłuje i tak dalej. I taki człowiek płynie i nie ma, naprawdę nie ma opcji, żeby po pierwsze, nie ma opcji, żeby ktokolwiek jeździł Harley'em standardowym od A do Z, bez zmiany czegokolwiek, a po drugie nie ma opcji takiej, żeby ten ktoś naprawdę nie popłynął, bo zaczyna się od rączek, gmoli, jakichś tam szybek i tak dalej, a potem się robi z tych motocykli motocykle indywidualne. Każdy na swoją modłę, na swój pomysł coś zmienia. I często robi to ręcznie, często sobie maluje aerograf, naklejane paseczki, pinstripes, przedziwne rzeczy. Natomiast tylko Harley daje takie możliwości tak naprawdę, bo to jest psychicznie uwarunkowane. No i dlatego Harley jest najlepszym motocyklem na świecie.
Kupujesz Harley'a i dopiero zaczynają się tak naprawdę wydatki i jak zobaczysz te katalogi, zaczniesz szaleć. Na szczęście ludzi, którzy mogą zaszaleć trochę w tym kraju jeszcze zostało. Dzięki, Jasiek.
Ale warto spróbować. Polecam, zapraszam. Dziękuję.
Kiedy trafiam na takie stoiska w czasie tej wystawy motocyklowej, spotykam takich ludzi przed sobą, po których widać, że z niejednego pieca chleb jedli i do tego wszystkiego są trochę pocierani, to wiem, że jest naprawdę grubo. Witajcie.
Witam Ciebie bardzo serdecznie.
Witam.
Panowie, jak to wygląda, jak właściwie, jaka jest sytuacja sportu motocyklowego w Polsce? Czy już wreszcie zaczęli się pojawiać sponsorzy? Czy wreszcie jakaś telewizja te wyścigi zaczyna pokazywać?
Jesteście jedną z tych telewizji, która zaczyna pokazywać, bo rozmawiamy tutaj dzisiaj, za co bardzo serdecznie dziękuję. Wyścigi motocyklowe po lekkim dołku, który mieliśmy po 2008 roku, zaczął się w 10. Jeszcze było przyzwoicie, troszkę opadły. Teraz widzimy, że od nowa zaczynają wracać. Naprawdę mamy świetne motocykle już w tej chwili, konkurencyjne z motocyklami z Mistrzostw Świata, więc zaczyna się to powoli odbudowywać. Zaczynają się pojawiać właśnie telewizje i mam nadzieję, że sezon 2016 będzie znacznie lepszy. Zapraszam Was wszystkich serdecznie, a kibiców o to, żeby trzymali za nas kciuki zawsze.
A wiesz, ale to jest może pomysł na to, ponieważ Motowizja, dla której pracujemy, ma miejsce na to, żeby pokazywać właśnie wyścigi i to bezpośrednie relacje nawet. Zajęliśmy się driftem. Drift już ma swoje przekazy na żywo. Może czas na to, żeby wyścigi motocyklowe się pojawiły i wreszcie pojawią się sponsorzy, którzy nie będą kwękali, że nie ma pieniędzy.
To jest tak jak z błędnym kołem, co będzie pierwsze, telewizja czy sponsorzy? Bo sponsorzy muszą zapłacić telewizji, albo bo telewizja się nie pojawi. Jak się nie pojawi telewizja, nie będzie sponsorów. Musimy się zebrać wszyscy, usiąść razem do jednego stołu, ponegocjować i mamy nadzieję, że coś ciekawego z tego wyjdzie. Proponujecie, że możecie się pojawiać, więc już jest dobrze. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie i że będziemy widywali się co rundę.
Bądźcie przekonani do tego, żeby wspierać ten sport, bo to jest masa zakręconych, bardzo fajnych ludzi. Dzięki panowie.
Dziękuję bardzo.
To powinno się zacząć w zasadzie tak. Ludzie, ja chyba zwariowałem. Dokładnie tak, ponieważ akcja Discover More rozpoczyna się po raz drugi. W tym roku o tyle ciekawie, że na pewno ktoś z Polski będzie brał w niej udział. A jak zrobić, żeby pojawić się w tej akcji? Wystarczy wejść na stronę, która tutaj się pojawia, dokładnie, zarejestrować się na jazdę próbną, a potem napisać hasło konkursowe, no i wypełnić mały kwestionariusz. To wystarczy, żeby wziąć udział w tej akcji, a do wygrania są dwa motocykle Harley Davidson na 2 tygodnie w dowolnym terminie do końca roku 2016, w dowolnym miejscu na świecie. Do tego dostaniecie jeszcze 20 tysięcy złotych do kieszeni na drobne wydatki. Zatem działajcie, rejestrujcie się i bierzcie udział w tej niesamowitej akcji. Przypominam, ten adres, wypełniacie zgłoszenie na jazdę testową, jedziecie i to już wystarczy. Do boju, rodacy. Przybyłem do United Customs, żeby zobaczyć, jak wygląda postęp w działaniach. Panowie, na razie widzę destrukcję.
Nie, no jest postęp. Wiemy, że pacjent żyje.
A czy odpalaliście go?
Udało się po kilku próbach, ale się udało.
Słyszałem, Damian, że to się nie bardzo pali.
Nie pracuję na wszystkich garach, pracuję tylko na dwóch z czterech możliwych.
Podejrzewam, że to wina gaźników, prawda? Rozbierzemy, zrobimy.
Panowie, taka praca koncepcyjna nad takim motocyklem wymaga jakiegoś przygotowania. Czy wy rozrysowaliście sobie to, jak on będzie wyglądał, albo czy macie to w swojej wyobraźni zakodowane?
W większości jest to w mojej głowie. Przejrzeliśmy parę projektów, bo dziwo ludzie próbowali coś z tego zrobić, niektórym to nawet wyszło. Jest parę fajnych fotek w internecie. Koncepcja jest, tworzy się. Będzie ciekawie.
No dobra, a teraz kwestia części. Czy części będziecie dorabiali, czy też postanowiliście je zamówić?
Po pierwsze, żeby nie było, jest trochę części, o które wygrzebaliśmy w twojej magicznej piwnicy i z pewnością je wykorzystamy. Oczywiście kierownica brytyjski Cafe Racer przypadł nam do gustu. Przednia lampa, coś małego, skromnego. Zostawiamy fabryczny zbiornik, dorabiamy siedzenie też w stylu cafe, a reszta to zobaczymy.
Mieliście najpierw taki pomysł, żeby zrobić coś poważnego ze zbiornikiem, ale potem się okazało, że jest praktycznie cały polepiony i to jest klapa.
Jest tam trochę szpachli, będzie ciężko coś z tego wyrzeźbić, prawda?
Ale dacie radę.
No kto jak nie my.
Przy okazji parę słów, bo nie wspominałem wam pewnie o tym, ale Sylwia bardzo lubi czerwień z odrobiną szarości. To ma być taki klimat troszeczkę na Ducati, mówię o barwach. Jest wielką fanką tej firmy. No i ciekawe, czy wam się uda to skomponować.
No jak już wspomniałeś o kolorach, to szary bym zamienił na czarny, ale idziemy w dobrą stronę, o tak.
Może być czarny, myślę, że nam to wybaczy. Zresztą czerń jest takim bardzo zdecydowanym kolorem. To jest prawdziwy, mówię o Sylwii w tej chwili, to jest prawdziwa artystka, to jest dziewczyna, która docenia sztukę. Sama zresztą znakomicie rysuje, robi wiele projektów i myślę, że te elementy, które wykorzystacie, muszą trochę artystycznie zabrzmieć.
Na pewno jej się spodoba to, co my zrobimy. Gwarantuję.
Sam jestem ciekaw, czy zostawiacie ten podrapany i posmotruchany wydech, czy coś będzie się działo?
Nie, nie, wydechy już są w drodze, z pewnością zostaną zmienione i motocykl nabierze ładnego, basowego dźwięku.
Powiem tak, ja już teraz wiem, że trafił w bardzo dobre ręce, mam na myśli motocykl Sylwii. Sylwia, wybacz mi, tu będzie cięcie, tu będzie ogień, tu będzie wszystko naraz. Zajrzymy bardzo niedługo, żeby zobaczyć, jakie są postępy w tych działaniach, ale jak powiedziałem na początku, trafił w bardzo dobre ręce, czyli do United Customs.
Sponsorem programu jest Harley Davidson, harleydavidson.pl. Sponsorem programu jest Intermotors. Adresy salonów sieci Intermotors znajdziecie na www.intermotors.pl.